Witam wszystkich gimnazjalistów, rodziców oraz grono pedagogiczne. Cieszę się, że znaleźliście Państwo czas i ochotę na obejrzenie prezentacji naszej szkoły, Liceum Ogólnokształcącego imieniem Tadeusza Kościuszki.
Szkoła posiada własny, odrestaurowany zabytkowy budynek z 1903 roku, który mieści liczne pracownie, sale ćwiczeń oraz bazę sportową. Wyjątkowy wystrój szkoły oraz zaplecze w postaci dwóch pracowni informatycznych, pracowni fizyczno-chemicznej, multimedialnych sal wykładowych, sal ćwiczeń z matami oraz własnej siłowni sprawia, że zajęcia w tej szkole są wyjątkowe.
Tradycje szkoły sięgają 1991 roku. Nabór do klas o kierunkach służb mundurowych szkoła rozpoczęła w 2001 roku. Liceum Kościuszki prowadzone jest przez wysoko wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną oraz przy współpracy kadry oficerskiej z 18 Batalionu Desantowo-Szturmowego, Komendy Miejskiej Policji oraz innych organizacji, które ściśle włączone są do realizacji programu nauczania.
Kadeci mają okazję szkolić się na terenie jednostki wojskowej w oparciu o bazę wojskową, o bazę materiałową, jaka znajduje się tutaj na terenie 18 Batalionu.
Będziemy zwracać szczególną uwagę w trakcie prowadzenia zajęć na dyscyplinę, na taką trochę quasi-wojskową. Będą elementy musztry, elementy wyszkolenia strzeleckiego, elementy taktyki i techniki interwencji. Natomiast jakby głównym przesłaniem, które chciałem szczepić, chciałem, żeby ta inicjatywa dała radę szczepić to pokolenie, to jest jakby pewien rodzaj samodzielności i przygotowania do wykonywania zadań.
Szkoła prowadzi nabór do klas wojskowej, wojskowo-informatycznej, policyjnej, policyjno-informatycznej oraz szybowcowej. W zależności od profilu klasy, jeden dzień w tygodniu nasze zajęcia odbywają się na terenie jednostki wojskowej oraz innych ściśle współpracujących organizacji.
18 Batalion Desantowo-Szturmowy udostępnia szkole imienia Tadeusza Kościuszki bazę szkoleniową. Wspieramy również naszymi specjalistami proces szkolenia kadetów z tej szkoły i odkąd pamiętam, przez szereg lat ta współpraca jest na wysokim poziomie i bardzo cieszymy się z tego.
Poza poszerzonym programem nauczania szkoła kładzie duży nacisk na naukę języków obcych, języka angielskiego oraz niemieckiego. And he is played for world best teams.
Podczas 3 lat nauki poza programem ministerialnym oraz kierunkowym rozszerzeniem w każdej klasie szkoła organizuje dodatkowe szkolenia, obozy, wycieczki, z których możemy korzystać.
W ramach kształcenia każdy uczeń przechodzi 100-godzinne szkolenie w zakresie samoobrony, judo i walki wręcz.
który kończy się egzaminami. Nabyte umiejętności w trakcie tego szkolenia będą uczniom przydatne do późniejszej pracy w służbach mundurowych.
Każdy uczeń przechodzi dodatkowe szkolenia z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, które prowadzą trenerzy z Polskiego Czerwonego Krzyża.
To szkolenie, które tutaj prowadzimy, jest to kurs 16-godzinny podstawowy. Odbywało się jako i łącznie z ćwiczeniami. Zakończony jest egzaminem, czyli zdawaniem certyfikatu i otrzymaniem takiego certyfikatu Unii Europejskiej. To znaczy, że ten kurs jest zgodny z wytycznymi Europejskiej Rady Resuscytacji i najnowszych sposobów ratowania zdrowia życia ludzkiego.
Szkoła zapewnia nam kurs płetwonurka.
Szkolenia spadochronowe.
Szkolenie strzeleckie na najlepszej strzelnicy w mieście.
Rozwiązania, które tutaj zostały zastosowane w trakcie jej budowy, są rozwiązaniami, które zapewniają 100% bezpieczeństwa w trakcie wykonywania wszelkiego rodzaju strzelań z broni sportowej i bojowej.
Jest taki stres, że w ogóle się nie myśli, co się robi. Ale jest świetnie, warto.
O, te słowa trzeba zapamiętać, jak ktoś będzie to oglądał, że warto tutaj przyjść. Jest na pewno przy pierwszym skoku dużo stresu, ale po otwarciu spadochronu głównego wszystko to mija i jest po prostu jedna wielka euforia.
Jest taka adrenalina już, jak się startuje, że po prostu nie da się tego opisać.
No to jest takie uczucie, którego się nie da opisać.
Zajęcia z pierwszych kroków bokserskich prowadzi u nas mistrz świata Maciej Zegan.
Odwiedzają nas takie osobistości jak były szef GROM-u generał Roman Polko, obecnie szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego oraz polski kosmonauta generał Mirosław Hermaszewski.
Uczniowie mogą zapisać się do różnych kółek tematycznych, takich jak komputerowe, żeglarskie, strzeleckie, narciarskie, pływackie, jazda konna oraz kółko szybowcowe.
Szkoła jest organizatorem zawodów Sprawni jak kadeci, kierowanego do gimnazjalistów z naszego regionu, które po raz siódmy organizowane będą na terenie 18. Batalionu Desantowo-Szturmowego. Zawody odbywają się w maju, a głównymi nagrodami są stypendia do szkoły.
Serdecznie zapraszamy do Liceum Ogólnokształcącego im. Tadeusza Kościuszki w Bielsku-Białej.
Zapraszamy!